Nie, bo było tam, gdzie kolejowy.
Nigdy nie było. A droga, a droga właśnie tam, gdzie jest kolejowy most.
Tak.
Tam była droga i tam był wjazd do zamku. Dworzec kolejowy pierwotnie był w zamku. Potem dopiero zbudowano dworzec kolejowy tam, gdzie jest teraz.
Obecnie.
Ale to już był siedemnasty wiek. Początek w zasadzie osiemnastego wieku. I wtedy y, zbudowano właśnie dworzec, ten, który jest obecnie. Który jest, powiedzmy, ładną budowlą. No, tu w oddali widać wieżę wodociągową, wieżę ciśnień.
Wieżę ciśnień. Musimy się kiedyś wybrać na wieżę ciśnień.
A tam można wejść?
Tak, ale trzeba się umawiać chyba telefonicznie. W jakieś dni tam są. Tabliczka jest przy wejściu, trzeba by zobaczyć.
No, także y, twierdza Gwiazda ciągnęła się dotąd. Według mnie. No i tu widać wieżę ciśnień. I teraz zachodzi takie właśnie pytanie. Skoro kiedyś budowle techniczne były budowane w tak pięknym stylu, to yy, sami powiecie, oglądając wszelkiego rodzaju, nawet moje filmy, yy, stare miasta, osiedla willowe, jak kiedyś pięknie budowano, a jak się buduje teraz. Teraz to się buduje gołębniki, kurniki, kasetony.
Gołębniki.
Nic więcej. No i jesteśmy już przy plaży, nawet są golasy się kąpią, ale dobra. Teraz spojrzymy na moją facjatę. I, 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 i. Ja nie widzę, bo pod słońce. Nie, o, o, ładę dalej. I się do następnego pożegnamy. Być może w tym roku będę robił jakiś materiał z nadmorza, bo być może się wybierzemy, nie?
Mhm.
Nie, może to będzie Kołobrzeg, może Rowy, może, może coś innego. W góry oczywiście też.
No, obowiązkowo.
No i no. Także zlot na Ślęży, na który wszystkich zapraszam.
I ja. Kończyć.
No. I to by było w zasadzie dzisiaj na wszystko. Także
Do następnego.
do następnego i cześć. Myślę, że materiał się spodobał. Nie proszę o łapki, nie proszę o suby, bo po co? Nie jestem żebrak. Jestem minimalistą. A jeśli ktoś uważa, że materiał jest wartościowy, no to zrobi, co będzie uważał za słuszne.
Fajny. Tak.
Także dzisiaj, na dzisiaj wszystko. Hej, do następnego.